Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcineczku będziemy ciachać wszystko, co naszej drodze się spotka. Cześć Ola.
Siema Maciek, będę ciachać, co będę ciachać? Co będę ciachać?
Wszystko, co nam się na drodze pojawi.
<laughs>
Zobacz, jakie ostrza tutaj są wszystkie. Widzisz, jakie są drogie?
Uuu, jakie shurikeny!
To są shurikeny? Nie.
Prawie, brakuje im dwóch ramion.
Znaczy w sumie obkręcają się jak shurikeny, to niech będą to shurikeny.
Ty, patrz, tu jest shuriken!
O, jest shuriken. Dobra, widzowie, pamiętajcie jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę, zostawcie komentarz shuriken, ale nie, żartuję, nie zostawiajcie tego shurikena.
<laughs>
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, go, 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 go.
Chodź, chodź.
Dobra, jestem.
Lecimy i teraz zamieniamy się i nie wystraszcie się, że się zamienię teraz w ostrze. Let's go! Bo teraz wszystko będziemy ciachać.
Co?
Kokosy, pancake'i. A, i zobacz, poczekajcie dla ludzi tych, co wcześniej gadali.
Ale...
Aj, przeskoczyłem, bo nie mogę już cofnąć się. No nie mogę się już cofnąć.
Ej, Maciek, ja nie wiedziałam, że tak będzie.
Zobaczcie. Stop! To są pancake'i. To są pancake'i. Pancake'i różnią się od naleśników tym, że są mniejsze i zupełnie inna metoda ich jest robienia, tak?
A jesteś pewien, że to nie były ciasteczka?
Ja miałem pancake'i. Ciasteczka mam teraz. Wow, teraz muszę podwójnie skakać.
Wow!
Dobra, bo to jest jeszcze obbi jakie zrobione. Jajko przekroimy? Dobra, jajko nie przekroiłem, no nie.
Ale ja jestem ostra, Maciek. Ja nawet przecięłam kokosa.
Jaki wi? Tutaj teraz wszystko. Kokos jest cięty. Oj, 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 oj.
Maciek, ja przecięłam nawet diament!
Ej, ja też przeciąłem diament i pamiętaj, że to musimy teraz zbierać punkty.
I mam złote monety!
Sushi, sushi, dushi, no nie.
Kiwi. Ej, Maciek. O, prawie spadłam.
No nie dawaj rady. To jest pancake. Pancake teraz tnę.
Wow! Tu ile pancake'ów tu było?
Dobrze. Tak jest. Mamy 278 dolarów i teraz pamiętamy, od tysiaka można było.
Ile?
Ja mam 300.
Diamenty.
Tak, diamenty trzeba ciąć, wszystko trzeba ciąć.
Ja cię...
Dobrze tniemy.
A!
Bo im więcej potniemy, tym więcej będziemy mogli później kupić.
Ej, Maciek, ja zaraz spadnę, nie? Ja nie widzę, jak lecę.
Dobra, jest okej. Nie wiem, co się stanie, jak spadniemy, ale tnę ładnie, fajnie, ładnie idzie to wszystko.
Ej, podoba mi się to. To jest taka gierka, jak to się mówiło?
No.
Nie pamiętam.
No te fruity coś tam jest takie, nie?
Tak! A nie!
Nie wiem, jak to się...
Chciałam ci powiedzieć, że to jest komfort gierka. O!
A, okej. A czemu komfort?
No, o to. No bo tak się relaksujesz przy tym.
Relaksujesz się przy tym? Ja właśnie się zdenerwowałem, że pancake'i nie przeciąłem, bo tyle punktów straciłem, no.
Nie, to jest taka komfort gierka, mówię ci.
To nie jest komfort gierka. Dobra, jak tego pancake'a nie przetnę, to się zdenerwuję.
Jest.
Dobrze!
Ale pancake'i. Ej, Maciek, wiesz co? Jak tak tniemy te pancake'i, to naszła mnie ochota na nie.
No. Na pancake'i? Żeby zrobić?
Tak, zrobisz mi... O, kupimy sobie te takie gotowe.
No tego to ja nie potrafię.
Takie, no nie...
Dzisiaj mi wystarczy, że Ola dała misję zrobienia tego.
Jajecznicy.
Jajecznicy, no aż musiałem na necie poczytać, jak to zrobić dokładnie, nie?
<laughs>
Ja mówię, jajecznicę, ja...
Potwierdzam, musiał czytać, jak zrobić jajecznicę, nie?
Ta.
Ale okej.
Przecież to ja masterchef kuchni nie jestem już, nie? Się odzwyczaiłem.
<laughs> A kiedy byłeś?
No, kiedyś.
Kiedy?
No, kiedyś umiałem mleko wstawić z płatkami do mikrofali.
Nie znam tych czasów. Do tej pory to potrafisz.
No, jak nie będę tego robić, to zapomnę swoje umiejętności.
<laughs>
Dobra, zaraz 1000 będzie i wejdziemy z...
Ja już mam 1000.
A, dobra, to ja muszę to też cofnąć, bo będę musiał cofnąć.
Wow, jajeczko, sushi.
Wow! Ale nie wiedziałem, co to jest. Dobra, ja mam tysiaka.
Maciek, ja bym zjadła sushi. Takie dobre jakieś.
Ty najpierw pancake'i byś zjadła, później sushi, wszystko będziesz jadła. Dobra, wracamy.
<laughs> Ej!
Wracamy do tego. Wracamy do... 10 tysięcy.
Gdzie wróciłeś?
Coś mi się obzdurało.
Gdzie wróciłeś?
No na menu główne.
To ile trzeba mieć?
No 10 tysięcy. A, dobra, stop, są, jest za tysiaka.
Co ty dajesz?
Jest jakiś ostrzy za tysiaka. Zobaczmy za 10 tysięcy.
Tak?
Ta, a shuriken za 100 tysięcy jest.
Tyś.
Dobra, za tysiaka kupujemy.
To, dobra, ja też kupię.
Exit. Dobra, mamy teraz lepszego.
I myślisz, że więcej punktów będziemy mieli?
A który jest ten? Czy ja wydałem tak samo?
Ostrza. Ty! Nie, nie gadaj, że ja kupiłam to samo ostrze.
Nie, chyba nie, nie, nie. Mi się wydaje, że nie. Dobra, lecimy.
Maciek, ale one wyglądają tak samo.
Nie, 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 nie. To lepiej jakoś leci do góry. Jest delikatnie inaczej, no.
Jesteś pewien?
Nie, no chyba jest.
No nie wiem, mi się wydaje, że wydałam...
Mi się wydaje, że jest.
Mi się wydaje, że wydałam to samo.
No nie, dawaj, tniemy, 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 żeby teraz więcej zyskać punktów.
No nie wiem, mi się wydaje, że zostałam oskamowana.
Ta. No, możecie mi jeszcze napisać od razu, jak wam majówka minęła.
Tak, czy się najedliście, czy mieliście pogodę u siebie.
Bo... Ta.
My mieliśmy super.
Nie, no u nas to wyglądało tak, że my pojechaliśmy do Suntago. Ci, co mają mnie na Instagramie albo mnie obserwują na Instagramie, to widzieli.
Tak.
Jak chcecie, wpadajcie jeszcze na mojego Instagrama, maciekvr, tam nic się nie zmieniło.
Tak, mega było, polecam.
<laughs> Wszystko jest tak, jak było wcześniej.
<laughs> Ej, no niedługo zrobimy letni update.
Letni update. No zimowy też nie wleciał, bo zimę przegapiłem.
No mówiłam, chodź zrobić fajne zdjęcie, póki śnieg jest, a ty nie, jeszcze będzie.
Nie no, jeszcze będzie. No nie miałem ochoty wtedy na zdjęcia robienia.
No i co, nie było?
Nie chciało mi się ogarniać. Po co mnie to? Co ja jestem?
A po co mnie?
Model instagramowy czy o co chodzi?
No trochę tak.
Dobrze, tniemy, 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 tniemy i lecimy dalej.
U, dobrze.
Uuu. Nie no, powiem ci tak, no zaraz do tysiaka dobiję. Tam to jest mega ciężkie.
Ciekawe, czy potem się zmieni jakaś plansza na inną i będziemy ciachać inne rzeczy.
Nigdy nie wiadomo, co będzie po ciachaniu, nie? Więc lecimy dalej.
Ej, ja chcę 10 tysięcy.
Dużo ci brakuje?
No oczywiście, że tak.
Aha.
<laughs>
No ja tam tnę pancake'i na póki co, teraz sushi, kto lubi sushi, łapeczka w górę.
Ja.
Kto, to jest jenga chyba tutaj, co się teraz tnę chyba.
Nie, to są takie drewniane klocki za dzieciaczka, co się układało.
A, no ja tam tnę sobie na spokojnie pancake'i na razie.
Ja kiwi aktualnie.
Ale już to wyczułem, bo jest fajnie. A co się stanie, jak będę tak lecieć do góry? Nie wiem, lecę na razie mega wysoko.
Wow.
Cały czas lecę.
Ty. Ale nie dostajesz za to hajsu, nie?
No nie, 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 nie dostaję się, ale lecę do góry i teraz zobaczymy, jak spadnę. Teraz muszę uważać.
I co, jak spadłeś?
Powoli. Muszę uciekać. Muszę powoli, bo ja nie wiem, jak na co wyląduję. Dobra.
<laughs>
Kogoś tam przegoniłem chyba.
O nie. Mnie? <laughs> A mnie to...
Ciebie to ja nawet nie wiem, czy ty gdzieś byłaś wcześniej, czy jak to tak wyglądało. Bo ja teraz...
Nie, ja wyszłam na chwilę do lobby, jestem za tobą, wiesz?
A czemu? Co sprawdzałaś?
A, bo kliknęłam ten nóż, co kupiłam i go wyłączyłam, a okazało się, że rzeczywiście jest inny. Ma bardziej zaokrąglone rogi.
Zaokrąglone rogi? To jestem ciekawy teraz, czy...
Tak.
Nim ciacham teraz.
Co?
Czy nim ciacham, czy mi się coś pogięło?
Nie, właśnie widziałam, że ty miałeś ten lepsiejszy. Nowy.
A widzisz. A mówiłem, że zmiana jakaś poszła delikatna.
No. Tak, bo ja nie kliknęłam. Znaczy kliknęłam, potem wyłączyłam, potem znowu kliknęłam i tak wiesz.
Ale wiesz co jest najgorsze, że nie można się cofać w ogóle.
Nie? No, wiem właśnie, a chciałam się...
Że tylko tniesz w jednym kierunku, a nie możesz tego cofnąć.
Tak.
O kurczę, ile punktów teraz dostaję?
Idziesz przed siebie, twardo przed siebie. Ile? Ile dostajesz punktów?
No nie wiem, dużo właśnie strasznie, bo było wysoko strasznie. Kokosy. No i no nie przetnę, bo słabo wylądowałem wcześniej.
Aha.
O! Nubka widzę!
Uuu.
Nubka widzę, do nubka dotarłem.
Ej, to ja z nim wcześniej grałam.
Znaczy ja nubka widzę ten, na wodzie.
A, co ty dajesz? Serio?
No. No.
Na którym poziomie?
Ja jestem na 2328 stuntów.
Ile?
Ta.
Maciek, no co ty?
A, dobra, ja wiem kogo widziałeś, tego nubka, że było napisane nubek, nie? Dobra, no właśnie go minąłem.
Tak, gra tak się nazywa.
Właśnie go minąłem, bo nubek przy nubku był teraz.
Ty dajesz?
No.
Noob przy nobie?
Ta. Dobra, tniemy, tniemy, tniemy to dalej.
To nieźle. Ej, fajne to jest, podoba mi się. Sobie idę i klikam i praktycznie nie mogę spaść.
Ale była taka gierka też, ja pamiętam, mówię ci poważnie, że była ta gierka taka fruity coś tam, nie? Że coś trzeba było te owoce.
Ale tak, Fruity Ninja, ale to inaczej się grało.
To chyba też na VR-ce jest, nie?
A to nie wiem, nie wiem.
Teraz robię sobie challenge, że nie mogę dotknąć ziemi.
O, challenge'ik zrobiłeś?
Tak.
No to nieźle.
Muszę być cały czas w powietrzu, że nie mogę dotknąć ziemi.
No.
Dobra, ej, to jest cięższe. Ale dobra, delikatnie trzeba, bo ja nawet nie wiem kiedy...
<laughs> Ale sobie dałeś misję.
Dobra, teraz tę tą wieżę Eiffla, co była zrobiona. Nubka mijam.
Wieżę Eiffla. Znowu?
Tak.
Ej, a w ogóle zauważyłeś, że wyspa to nie jest wyspa, tylko kot?
Jak wyspa nie jest... Co?
Ta wyspa ma oczy i gębę.
Gdzie ty widzisz takie rzeczy?
No normalnie, mówię ci.
No nie, no ja nubka widziałem na pewno wielkoluda nubka. O, wszystko przeciąłem, nie dotknąłem.
Ja widzę kota. Ta wyspa to kot, mówię ci.
No niemożliwe.
A jednak.
Ej, szybciej się pancake'i przecinają, widzę. Niż ten. Ciastka, wiesz?
Tak?
No, ciastka trochę dłużej.
O.
Owoce też jakby. O, jakiegoś ziomeczka tutaj dogoniłem.
A jakie ty tam owoce znalazłeś?
Nie wiem. To jest kiwi. Nie no, kiwi było, kiwi, kiwi.
A.
Dobra, 2000 mam. Nie no, 2000 mam.
<laughs> Ej, tu się robi coraz ciekawiej.
Nie no, ja polecę dalej i przetniemy to, ale widzę, że chyba tutaj końca nie będzie jakby, ale jeszcze zobaczymy chwilę.
No. O nie.
No.
Zepsułam sobie wieżę Jenga, a chciałam ją przeciąć.
Ale całą nie udało ci się, tak?
No nie, zrobiłam o jeden skok za dużo.
Nie, no ja teraz idealnie teraz robię to wszystko.
A miałam taką długą mega, wiesz?
Aha, o, teraz ja właśnie mam tą mega długą też. Tylko nie wiem, czy...
O, teraz mi się udało trafić.
No, o, i od samą górę, od samej góry, dobra, elegancko.
Wow! Też mi się udało. Uuu, Maciek, to jest dobre!
Ale co, też nie próbujesz nie dotykać? Bo ja nie próbuję dotykać, wiesz.
Nie, ja takiego challenge'a nie robię. Chociaż nie dotykałam ziemi, ale nie zwracałam na to uwagi.
No ja nie dotykam ziemi.
No nie, no znowu przeskoczyłam wysoką jęgę.
Dobra, elegancko.
No nie, no.
O, teraz do jakiegoś posągu w ogóle dotarłem. Nie wiem, co to jest za posąg.
Posągu?
No, jakiś posąg i że wejście jest drzwiowe do... Oj, dotknąłem. Bo się zagapiłem.
Oj.
Patrzyłem się, wiesz, jaka statuetka jest, nie wiem z czego to jest, z kamienia chyba. I drzwi są pod wodą, delikatnie.
No. <gasps> Ty, a może da się tam wejść?
Nie da rady, no bo nie mogę tam przeskoczyć. I to na pewno nie jest jakiś kot.
A może jest jakiś cheat? Był.
No nie było żadnego kota, no co ty mówisz?
To jest ucho. Był.
No nie było, ci się wydaje coś.
Nie mu nie wydaje, no. Mówię ci, że był kot, Maciek. No mówię ci, że był kot.
Nie, niemożliwe. Kot na jeziorku czy wodzie?
Tak, ale ja nie widziałam nubka.
No bo jeszcze tam nie doszłaś.
A jak wyglądał ten nubek? Możesz mi go opisać?
No nie.
No standardowo wygląda jak nubek, no.
Proszę. A jak wygląda nubek?
No nie, no naprawdę.
No, naprawdę.
To ty grasz w Robloxa i nawet nie wiesz, jak nubek wygląda. Nubek jest cał...
A to takiego, no to takiego nubka to ja nie widziałam w ogóle po drodze. Teraz widzę na przykład wieżę z tego gościa z wieży.
Wierzę z gościa w wieży, co to znaczy?
No bo był taki posąg, taki duży gościu, te takie kamienne twarze w jakimś kraju są, no nie?
A, no to kamienne twarze teraz ja dopiero byłem teraz.
To gdzie ty jesteś?
No nie no, trochę dalej.
To my się zaraz, ja cię zaraz dogonię?
Nie.
Ty.
Nie dogonisz mnie, nie dogonisz mnie.
A może tak?
Dobra, o, jakie, ile pancake'ów, jemy wszystko.
A może dogonię?
Nie. O, coś kolejne widzę, coś kolejne widzę.
A może jednak?
Dobra, ja lecę szybko.
Ty, ale to też dziwne, że ja nie widziałam nubka, a ty nie widziałeś kota.
No właśnie, ja teraz nie wiem co... Hamburger w ogóle na jeziorku jest. Czekaj, a ja polecę szybciej.
Ja chcę hamburgera.
Ej, poczekaj, ja zobaczę, czy nie można do nieba, bo ja jestem na 5000, 5,5 tysiąca stuntów.
Ile?
A ty ile?
2600.
No to niemożliwe, że mnie widziałaś.
Ale dobra, bo to punkty się zbiera, nieważne gdzie ty jesteś.
I teraz zobaczymy, jak będę lecieć na dół.
Po prostu więcej przeciąłeś.
No nie.
Dobra, to ja lecę w górę.
Przeciąć mam 3000. Dobra, na burgera trafiłem. Dobra, to ja lecę, jak gdzie trafimy, tam trafimy i... Tniemy pancake'i.
Do wody? Do wody?
Nie, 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 pancake'i przeciąłem.
<laughs>
Dobra. Dobra, ja będę dalej ciąć. Wy pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajkujcie, komentujcie i trzymajcie się do następnych odcineczków. Trzymajcie się.
No to pa.
Pa!
Pa, pa.